Nie spodobała mu się fryzura. Turek zabił fryzjera. Turcja. Nie spodobała mu się fryzura dziecka. Zabił fryzjera. Do awantury zakończonej tragedią doszło w salonie fryzjerskim w tureckim Kilis. Klientowi nie spodobała się fryzura, którą szef zakładu zrobił jego synowi. W pewnym momencie klient postrzelił fryzjera z broni palnej. Mężczyzna zmarł w szpitalu. Do zdarzenia doszło w niedzielę, w godzinach porannych. Z ustaleń dziennika Milliyet wynika, że zamordowany to szef lokalnego zakładu, Ali Osman Karabalik. Fryzjer pokłócił się z rodziną dziecka, które wcześniej strzygł. Ostatecznie ojciec dziecka, Ahjabe, opuścił zakład. Gdy wydawało się, że sytuacja została opanowana, niezadowolony klient wrócił do zakładu z bronią palną i z bliskiej odległości postrzelił fryzjera. Po wszystkim napastnik uciekł z miejsca zdarzenia. Mimo interwencji ratowników medycznych i przewiezienia rannego do szpitala, fryzjera nie udało się uratować. Ahjabe jeszcze tego samego dnia został namierzony przez policję i zatrzymany. Mężczyzna czeka na postawienie zarzutów. Trwa dochodzenie w sprawie.